Witam Was serdecznie, Max Payne kropka P L przedstawia Dragon Ball Z Kakarotto. No i ostatnią kulę żeśmy tutaj zebrali, właśnie poszukując tych wszystkich siedmiu kryształowych kul. Nie pozostało mi nic innego, jak przyzwać właśnie tego smoka. Będzie to moje kolejne życzenie. Oczywiście tutaj już nie jest to pierwsze moje życzenie, bo tutaj wybierałem więcej, czyli było już życzenie w sprawie właśnie kul Z. Było właśnie Chcę Bogactwa, też właśnie przyzywałem smok. Teraz będzie życzenie już z Radimem też był. Teraz właśnie przyszła pora na Chcę rzadkich przedmiotów. Także tutaj sobie wybierzemy te życzenie i przyzywamy tego smoka.
どんな願いも叶えてやろう。さあ、願いを言え。
No i proszę, pieczeń z kością, bułka na parze, płonący tofu, orzeźwiająca zupa z owoców morza, bogata zupa z owoców morza, rybny kulka ryżowa, e, dinozaurowy jakiś ramen, makaron ze świeżymi owocami morza, e, sycący pieróg z sezamem, cukrowa babka, e, kruchy smażony ryż, woda. O, tutaj akurat mi tutaj prezent daje, to nawet, nawet na trzy gwiazdki. I pięć razy doskonała woda przebudzenia. No akurat te dwa prezenty to akurat fajne. A reszta to takie, powiem wam, no nie wiem, czy to będzie takie ciekawe, jeżeli chodzi o te życzenia. No i smocze kule zostały rozrzucane po całym świecie. Trzeba zaś czekać te dziewiętnaście minut, żeby kolejne tutaj życzenie było. Ja myślę, że już następne życzenie będzie już w sprawie właśnie walki z Nappą. Także jak wam się podobał ten odcinek, bo ja tutaj takie odcinki pokazuję poszczególnych właśnie po kolei tych życzeń. Także do zobaczenia, do następnego odcinka.